Witam wszystkich, a w tym odcinku pokażę Wam, jak działają funkcje w Roblox Studio. Zaczynamy. Mam tutaj skrypt, w którym mamy instance new part. Ja chcę, by tych części mi się zrobiło pięć. To mogę sobie zrobić tak, nie? I tak, zrobi mi się pięć części. Jak widzicie, zrobiło mi się pięć części. Ale to można zrobić o wiele prościej. Usuwamy sobie to. I piszę tak, function create part. Tutaj nawiasy trzeba dać. I tutaj mamy end. I teraz musimy ten, ten, ten skrypt wkleić tutaj w tą funkcję. Teraz sobie to możemy usunąć. I żeby wywołać tą funkcję, trzeba wpisać po prostu jej nazwę, czyli create part, create part, create part, create part i create part. I teraz, jak widzicie, zrobiło nam się pięć części. Więc mam nadzieję, że filmik się podobał, że Wam pomógł. Cześć.